W tym momencie rozgrywa się finał Pucharu Polski Legia Warszawa Pogoń Szczecin. Do przerwy jest 1-1 na Stadionie Narodowym przy pełnym stadionie. Niesamowite spotkanie. Na początku w 13 minucie bramkę strzelił Luquinhas i Legia prowadziła 1-0. Potem nieprawidłowy gol nieuznany dla Legii. Potem znowu rzut karny w 24 minucie. Gual nie strzela karnego, broni bramkarz Pogoni Szczecin i w końcówce pierwszej połowy dośrodkowanie, bardzo dobre dośrodkowanie Kamila Grosickiego na głowę Lonczara. Jest 1-1, jest teraz przerwa w tym spotkaniu. Zobaczymy, jak piłkarze będą wyglądać w drugiej części tego meczu, ale Pogoń zrobi wszystko, żeby w końcu coś wygrać, żeby włożyć do gabloty pierwsze trofeum. A Legia Warszawa także bardzo chce ten mecz wygrać i wygrać finał Pucharu Polski, bo to im da przepustkę do europejskich pucharów, bo w lidze będzie im bardzo ciężko zająć pierwsze z czterech miejsc. Zobaczymy, jak będzie w drugiej części meczu. Na razie finał Pucharu Polski nie zawodzi w ten dzień wyjątkowy, bo jest 2 maja, czyli Dzień Flagi, więc wielkie święto narodowe i do tego mecz finału Pucharu Polski Legia Warszawa, Pogoń Szczecin 1-1. Ja przypominam, subskrybuj kanał Piłka i Kosz, zalajkuj i komentuj, to znacznie poprawia algorytmy YouTube'owe, a teraz wracamy do oglądania meczu.